Cześć, witam Was w kolejnym odcinku LinkedIn Pro. Wiele mądrych głów próbowało już rozgryźć działanie algorytmu LinkedIna. Podobnego zadania podjęli się eksperci z Just Connecting i opublikowali wyniki swoich badań, z których płynie wiele ciekawych wniosków. Oto kilka z nich. Optymalna długość posta to tysiąc czterysta siedemdziesiąt znaków. Treści krótsze od sześciu wersów, przy czym wersy puste nie liczą się do tego równania, mogą obniżyć zasięgi od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent. Podobnie jak edytowanie posta w pierwszej godzinie od publikacji. Dlatego pamiętajcie, tworząc treści, twórzcie posty ciekawe, merytoryczne, ale także dokładnie czytajcie je przed publikacją. Idealna dla algorytmu liczba hashtagów to od trzech do pięciu. Poniżej trzech hashtagów algorytm może obciąć zasięgi nawet o czterdzieści procent, natomiast powyżej pięciu o dwadzieścia procent. Co ciekawe, używanie hashtagów w komentarzach nie ma żadnego wpływu na pozycjonowanie posta. Bardzo dobrze jest też używać własnych, spersonalizowanych hashtagów, ale działają one odpowiednio dopiero wtedy, kiedy obserwuje je właściwa liczba osób. Tagować zawsze warto, jednak należy pamiętać o kilku zasadach. Jeżeli otagowana przez nas osoba bądź firma nie zareaguje na naszego posta, zasięgi mogą zostać obniżone nawet o pięćdziesiąt procent. Samo polubienie posta niewiele daje, natomiast komentarz może podnieść nam zasięgi o dziesięć do piętnastu procent. Co ciekawe, otagowanie osoby w komentarzu, a nie w poście, nie ma żadnego wpływu na zasięgi, niezależnie od tego, czy ta osoba zareaguje, czy też nie. Wszyscy wiemy, że dla zasięgu lepiej, jeśli post skomentujemy, a nie jedynie polubimy. Warto jednak pamiętać, że algorytm LinkedIna docenia komentarze, które mają więcej niż pięć słów. W przypadku materiałów wideo warto zadbać o dodanie napisów, które mają pozytywny wpływ na zasięgi. Optymalną długością takiego materiału jest od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu sekund, a najlepszym formatem jest kwadrat. W ostatnim roku ogromny wpływ na godziny publikowania miała oczywiście pandemia. Obecnie sugeruje się, aby treści publikować w godzinach porannych od ósmej do dziesiątej, a jeśli chodzi o dni, najlepiej we wtorki i czwartki oraz, co ciekawe, w soboty. Okazuje się, że w soboty aż sześćdziesiąt procent użytkowników LinkedIna sprawdza publikację, a publikuje jedynie dwadzieścia procent. Kolejną ważną rzeczą jest, aby nie publikować zbyt wielu treści w ciągu dwudziestu czterech godzin, ponieważ algorytm LinkedIna podzieli te zasięgi na wszystkie treści. Jeśli chcecie poznać więcej danych, umieszczam w komentarzu link do całości badania. I pamiętajcie, zawsze testujcie, co u Was sprawdza się najlepiej.